Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Gotowi na kolejną porcję wspaniałej energii? Dzisiaj joga piętnastominutowa dla początkujących. Bardzo bym chciała, żebyście wpletli jogę w swoje życie. Wtedy joga pomoże Wam radzić sobie ze stresem, napięciem, a także zmęczeniem. Zobaczycie sami, że po regularnej praktyce jogi rezultaty będą bardzo szybko widoczne. To co? Zaczynamy naszą praktykę. Okej, wydłuż kręgosłup, otwórz klatkę piersiową, mhm. Ciągnij ją do góry, do sufitu. I weźmiemy sobie trzy głębokie wdechy i wydechy. Wy możecie w swoim własnym tempie, a ja też będę razem z Wami. Wdech i wydech nosem. Głęboki wdech i miękki wydech. I ostatni raz wdech i wydech. Ręce góra, wdech, dłonie razem w górze i przenieś je z wydechem na wysokość mostka. Ręce góra, wdech. Prawa ręka mata, lewa ręka przeciąga bok tułowia. Z wydechem. Góra, wdech i druga strona. Góra, wdech, wydech. Góra, wdech i wydech. Góra, wdech i skręć się. Odłóż dłoń na kolano, z tyłu dłoń na macie. Wydłuż plecy, wdech i skręć się. Przytrzymaj. Oddychaj. Najlepiej kieruj wdech do żeber i centrum. Wdech i z wydechem skręt. Wydłuż plecy, wdech i z wydechem pogłęb skręt. Przytrzymamy. Oddychaj. Tutaj dłoń prawa opada delikatnie na kolanie. Nie ciągniemy za kolano.
Dobrze, wdech, ręce góra. Z wydechem spleć koszyczek, przenieś na potylicę. Pociągnij łokcie do tyłu, wdech. I z wydechem zaokrąglij plecy. Góra, wdech i wydech. Góra, wdech, łokcie do tyłu. I wydech, zaokrąglij plecy. Ręce góra, wdech, proste plecy i z wydechem dłonie mostek. Przejdźmy teraz do klęku podpartego. Dłonie na szerokość barków, kolana na szerokość bioder, palce mocno przyklejone do maty, wklęsłe plecy, wdech, pozycja krowy i z wydechem kot. Krowa, wdech i kot. I jeszcze raz krowa, wdech i kot. Proste plecy, już aktywizuj mięśnie brzucha. Zadrzyj palce stóp i na ugiętych nogach przejdź do psa z głową do dołu. Na zadartych palcach pięty ciągną do góry. Pośladki do góry. Rotuj ramiona na zewnątrz. Rób przestrzeń między szyją a ramionami. I pięta jedna przykleja się do maty i druga. Wdech, wydech. Maszerujący pies. Mhm. Ok, oddychaj. Kieruj oddech do żeber. Proste plecy. Ok, pięty w górę i tyle, ile możesz. Przyklej pięty do maty. Mogą być nogi ugięte. Ważne są plecy. Tutaj plecy są naszym priorytetem. Ok, przytrzymaj. I krok po kroku przejdź na początek maty. Wydłuż plecy, spójrz przed siebie. Wdech. I z wydechem skłon do maty. Złap za łokcie i przytrzymaj chwilkę. Nogi mogą być cały czas ugięte. Mhm, tutaj odprężamy kręgosłup, rozluźniamy go. Bardzo dobra asana na rozluźnienie naszego kręgosłupa. Ok, i kręg po kręgu przejdź do pionu. Tutaj jeszcze barki do tyłu, krążenia barkami do tyłu. Mhm. Ok, i do przodu. Ok, myślę, że już jesteśmy gotowi. Ręce razem, góra wdech, spójrz za kciukami. Delikatne wygięcie do tyłu, przytrzymaj chwilkę. Jeden, dwa, trzy. Weź wdech i skłon do maty o prostych plecach. Wydłuż plecy, spójrz przed siebie. Dłonie na macie, odłóż prawą stopę, lewą stopę, przejdź do deski. Nie zapadaj się. Tutaj ani też nie unoś pośladków. Proste plecy. Tutaj wdech. Z wydechem połóż się na macie. Odłóż dłonie niżej, poniżej klatki piersiowej. Wdech. Łokcie ciągną do siebie. Pozycja kobry. Wydech.
Wdech niżej dłonie, jeszcze poniżej żeber i przejdź do psa z głową do góry. Możesz odkleić kolana, nie musisz. Pies głową do góry i z wydechem pies głową do dołu. Mhm, przytrzymaj chwilkę. Ok, prawa noga góra, wdech. Z wydechem ugnij kolano, przenieś do czoła. Góra, wdech. Prosta noga wędruje do góry. Wydech, kolano, czoło. Góra, wdech. Wydech, biodra patrzą na matę. Nie skręcamy, nie rotujemy. Góra, wdech, cztery. Wydech, kolano, czoło. I jeszcze dwa razy. Góra, wdech. Wydech, kolano, czoło. Góra, wdech. Wydech. Góra, wdech. Odłóż stopę prawą. Lewa stopa, góra, wdech. I kolano, czoło z wydechem. Góra, wdech. Noga wędruje do góry. Wydech. Drugi raz. Kolano, czoło. Góra, wdech. Wydech. Góra, wdech. Wydech. Góra, wdech. Wydech, kolano, czoło i ostatni raz. Góra, wdech. I wydech. Góra, wdech. Odłóż stopę. Przejdź do klęku podpartego. Stopy razem. Yy, to znaczy pie, palce stóp się spotykają. Kolana troszkę na zewnątrz i usiądź pośladkami na piętach. Ręce daleko przed siebie. Ciągnij klatka piersiowa do maty. Jeden. Wydłużaj, wyciągaj i rozciągaj kręgosłup. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Tutaj wdech. Mhm. Przejdź na chwilę do siadu. Złącz razem nadgarstki i jeszcze krążenia nadgarstkami w jedną stronę. Rozgrzejemy jeszcze dobrze nadgarstki w drugą stronę. Mhm. Już troszkę cieplej. Ok, przejdź do klęku podpartego. Wdech, krowa. Wydech, kot. Zadrzyj palce stóp. Przejdź do psa z głową do dołu. Już wiemy, jak wygląda nasz pies. Odsuwaj ramiona od uszu, pamiętaj. Weź wdech. I z wydechem prawa stopa do przodu, lewa stopa do przodu. Wydłuż plecy, wdech. I z wydechem skłon. Ręce góra, wdech. I z wydechem dłonie mostek. Lecimy dalej. Ręce góra, wdech. Skłon do przodu.
Wydłuż plecy, spójrz przed siebie i z wydechem odłóż lewą, prawą, obojętnie deska. Wdech, przejdź do leżenia na brzuchu z wydechem. Wdech, kobra, łokcie ciągną do żeber. Wydech. Wdech, pies głową do góry i wydech, pies głową do dołu. Wdech. Z wydechem przenieś prawą stopę między dłonie. Mhm. Wdech, unieś się do góry i przenieś ręce również do góry. Mhm. Sierp księżyca. Odsuwaj udo od brzucha, tyło pochylenie miednicy, z tyłu noga prosta, z przodu wyprostowana, z, z przodu gięta w kolanie, przepraszam. Jeden, dwa, dobrze, tutaj mamy prawie kąt prosty w prawej nodze. Trzy, Anjaneyasana, cztery, pięć, sześć, dobrze, teraz ręce ciągną do tyłu, otwieraj klatkę piersiową. Jeden, dwa, nogi pracują, trzy, cztery, pięć, sześć, super. I ostatni raz koszyczek z tyłu. Jeszcze bardziej otworzymy klatkę piersiową. Klatka ciągnie do góry. Jeden, dwa, trzy, cztery. Odsuwaj koszyczek od pośladków. Pięć, sześć, super. Dłonie mata, przejdź do deski. Wdech. Z wydechem połóż się na brzuchu. Wdech, kobra. Unieś klatkę piersiową do góry. Wydech. Wdech. Pies głową do góry. I pies głową do dołu. Mhm, super. I teraz będzie na drugą stronę. Wdech. I z wydechem przenieś lewą stopę między dłonie. Mhm, ustaw swoją pozycję. Jak już będziesz gotowy, przejdź do Anjaneyasany, sierp księżyca. Ręce ciągną do góry. Odsuwaj ramiona od uszu i przytrzymamy tutaj jeden, oddychaj, dwa, z tyłu noga prosta, trzy, cztery, pięć, sześć, super. Teraz ręce ciągną do tyłu, otwieramy klatkę piersiową. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i ostatni raz koszyczek z tyłu. Odsuwaj koszyczek od pośladków. Otwórz klatkę piersiową, ciągnij do góry. Damy radę. Jeden, oddychaj. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Super. Dłonie mata. Przejdź do deski. Wdech. Połóż się na brzuchu. Przejdź do kobry. Wdech. Wydech. Przejdź do psa z głową do góry. I z wydechem pies z głową do dołu. Wdech. Miękki wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Pamiętaj, pośladki do góry ciągną. Mhm. Wdech. I przejdź stopami między dłonie. Wydłuż plecy, weź wdech i z wydechem skłon. Ręce góra, wdech i dłonie mostek. Dobrze. Zrób teraz mm, krok na długość twojej jednej nogi. Biodra patrzą na dłuższą krawędź maty. Ręce na wysokości barków. Mhm. I w tej pozycji skręć się w twoją lewą stronę. Lewa stopa patrzy na krótszą krawędź maty, a prawa stopa skręca się czterdzieści stopni powiedzmy. Biodra cały czas dłuższa krawędź maty. Wdech. Wydłuż się jeszcze do przodu. Wydech do tyłu. Wdech, przód. Wydech, tył. Tak jakbyś chciała złapać linę. Wdech z tej strony i z drugiej strony. Teraz wdech, przód i z wydechem przenieś swoją rękę tuż nad kostką. Może być nad kostką, nad łydką, nie, nie łap za kolano. I a, druga ręka wędruje do góry, biodra nie skręcamy, w tej samej linii są. I przytrzymamy trójkąt rozciągnięty. Utthita Trikonasana. Jeden, dwa, proste nogi. Trzy, cztery, pięć, sześć. Super. Przejdź do pionu i teraz skręć się na drugą stronę. To samo na drugą stronę. Pamiętaj, że biodra patrzą na dłuższą krawędź maty. Wdech, ciągnij z przodu linę. Z wydechem ciągnij linę z tyłu. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ostatni raz wdech. I z wydechem dłoń wędruje prawa do dołu, lewa do góry. Możesz spojrzeć za lewą ręką, jeżeli masz balans. I przytrzymamy jeden, proste nogi, oddychaj. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Super. Przejdź do pionu. Ręce na wysokości barków. Teraz stopy patrzą na dłuższą krawędź maty. Skręć je. Ręce na biodra. Weź wdech, proste plecy. I z wydechem przejdź do skłonu do maty. Dłonie ułóż w linii pięt, tak jakbyś chciał, chciała przesunąć matę do przodu. Łokcie to ciągną do siebie. Wydłuż plecy, wdech i z wydechem skłon. Prasarita Padottanasana. Pozycja namiotu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wdech. Dłonie na biodra i przejdź do pionu. Dobrze? Zrobimy sobie jeszcze pozycję drzewa. Stań na prawej nodze i ustaw swoje drzewko. Takie, jakie jest, będzie najwygodniejsze dla Ciebie. Pięta nad kostką, na łydce, nigdy na kolanie, na udzie. Napnij mięśnie brzucha, znajdź jeden nieruchomy punkt. I jak już będziesz gotowy, gotowa, ręce ciągną w górę. Jeden, Vrikshasana. Pozycja drzewa. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze, wdech. I z wydechem odłóż stopę i zmień, ustaw swoje drzewo. Mhm. Jak już będziesz gotowy, gotowa? Przenieś ręce do góry. Ręce ciągną bardziej za uszy, są proste. Palce do góry. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wdech i odłóż stopę. Super. Przejdźmy na początek maty. Ręce góra, wdech. Skłon do przodu. Wydłuż plecy. Przejdź do, do deski. Wdech. Przejdź do leżenia na brzuchu. Ugnij nogi w kolanie. W kolanach. Złap za kostki. Aha. I teraz kolana ciągną do góry, ale pięty ciągną do tyłu. Kolana rotujemy na, do wewnątrz. Uda do wewnątrz. Pozycja łuku. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Super. Ok, dłonie mata. Przejdź, pomagając sobie kolanami, do pozycji psa z głową do dołu. Wdech. Skrzyżuj stopy z przodu i przejdź do leżenia na plecach.
Przyciągnij prawą, prawe kolano do klatki piersiowej. Prawa ręka opada na podłogę, na wysokości barku. Wdech i z wydechem przenieś prawe kolano na lewą stronę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mhm. Wróć kolanem, odłóż prawą nogę na matę, przyciągnij lewe kolano, lewa ręka spoczywa. E, odkładamy ją na bok, prawa ręka wdech i prawa ręka ciągnie kolano lewe na prawą stronę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze. Wdech i przyciągnij jeszcze kolana do siebie, do klatki piersiowej, pokołysz na boki. Mhm. Dobrze, tutaj wdech i prawa ręka. Yy, odłóż stopy, prawa ręka za głowę, przekręć się na prawą stronę i przejdź do siadu skrzyżnego. Kochani, to już koniec. Wasz kręgosłup i wasze ciało mówią wam dziękuję, brawo ty. Tylko piętnaście minut, a może aż piętnaście minut. Super, że ze mną ćwiczyłeś, ćwiczyłaś. Życzę ci wspaniałego dnia. Subskrybuj mój kanał, zostaw komentarz i mam nadzieję do zobaczenia na następnej praktyce. Namaste.